Witajcie moi drodzy, tutaj Edge, a ja was witam w nowym odcinku z Let's Play Pokemon Light Platinum. A w dzisiejszym odcinku, jak pamiętacie, skończyliśmy tutaj, w tym miejscu dokładnie, i dziś kontynuujemy grę, także może, no cóż, zacznijmy. Jak pamiętacie, skończyliśmy tutaj, ja... Co się stało?
Say what?
Co jest? Dobra, ja skoczę do Pokecentrum na szybko. Yy, jak pamiętacie, skończyliśmy tutaj. Kurde, no nie, no nie, no nie. Uciekamy, uciekamy. Mm, przepraszam was od razu, że nie było odcinków, ale... No nie. Jak mi on zginie, to co będzie coś strasznego, no. Yy, przepraszam was, że nie było odcinków tak długo, ale... No ale...
Ha! Gay!
No Jezus Maria. Przepraszam was, że nie było tak długo odcinków, no ale... No po prostu, szczerze mówiąc, to po prostu mi się nie chciało nagrywać, nie miałem weny. No a poza tym tak naprawdę no ostatnie moje dwa filmy to były filmy z Minecrafta, bo w, Minecraft, w Minecrafta trochę grałem. No i oprócz tego to ten. I skończyliśmy tutaj i chyba z nim zawalczymy. Tak jest, walczymy. Las Lasuna chce ze mną walczyć. No i pierwszego wystawia Shinxa, no zobaczcie jakie to jest yy, różnica, prawda, mm, no, poziomów. To spokojnie sobie ich zabiję. Bidów. Bidów. Jeśli się nie mylę. Bidaf, o Bidaf. Blitz. Tak, gram, damy trochę Croagunkowi powalczyć, bo Croagunk to jest yy, ktoś, na kim mi, szczerze powiem, najbardziej zależy, bo nie wiem, czy on ewoluuje. Ojej. Nie był dobry posunięcie. No i widzicie, ile on mi zadaje taki. A Jezus, co ja zrobiłem? Dobrze, Revenge działa nieomylnie. Odłóż. Tutaj, Jezus, co ja zrobiłem? Przepraszam, ale nie jestem w formie do końca. No, to już powinno działać. No co jest? No, dobra, no nie no, co za... No kurde! No jest, udało się. No i Vulpix. Vulpix byłby teoretycznie mocny, no ja mam Muslapa. Tego potężnego Muslapa, Boże. Paint attack.
Idziemy dalej. Zajrzyjmy sobie tutaj. Tylko tego. O, chce nam dać Miltanka. O, bardzo fajnie, sobie tu później przyjdę do niego i wezmę sobie tam do, do P C. No ale na razie... O nie! Kenta. Nareszcie zmierzmy się. Także do walki Pokémon. No nie spodziewałem się tutaj Kejty, szczerze powiem. Kent, przepraszam. No i jak jest jego pierwszy Pokémon? Jest to Bad... Badew, Badu, bla. Bad, ba, Badu, bu, dobra, niech będzie Budefit. Dobrze. No ale widzicie, tutaj on nie ma dość mocnych tych swoich Pokémonów. Także ja z Staraptorem i tutaj niszczę Shroomish, jest to mocniejszy już Pokémon, no ale super efektywne. Cztery razy to to daje. No to on też tutaj niestety polegnie bardzo szybko. I Magby. No to niech tutaj pokaże swoją potęgę. Potęga. Nasz, no i uwaga. Poison Tech. To jest ta siła. Dobrze, Kenta spływa. Inhorn City idzie po odznakę. Ciekawe, ciekawe. O, Snorlaxy. Mogę... Girl, jakaś dziewczyna. Hej ty, zobacz te Snorlaxy. Przepraszam, jestem sobie z angielskiego. Śpią już od dłuższego czasu. Obudź je. Przynieś im jedzenie. A te Pokemony bardzo lubią miód, który jest w Inhorn. Bądź pierwszy i spróbuj złapać. Aha! Nie no, to super. Musimy się cofnąć do Inhorn. Bo tu jest buy. Jest i honey. Sobie kupimy jeden. Dobrze, spróbujmy, zawalczmy z tym Snorlaxem. Użyłem miodu i jest i Snorlax. osiemnasty poziom. Dobra, on ma dużo. Spróbuję go jakoś nie zabić. Może Wing Attack. Dobra, spokojnie, jeszcze będę miał szansę, żeby złapać Snorlax. Okej. Jest chyba jakiś trener. Nie, czy coś tu jest? O, jest Pokeball. M czterdzieści trzy, co to jest? Secret Power. No, taki ruch. I mamy jakiegoś trenera. Venipede. No to tutaj niestety nie ma szans. Metapod, no. Tu mamy, widać, robaki. Więc tutaj Staraptor będzie świetny. Oj, nie widziałem. Kom. Nie, to też robak, więc super efektywne. Co jest kolejnym Pineco? To chyba też jest, choć pierwszy... Tak, jest super efektywny, więc... No nie, no nie. Blitzle. Dobrze, spróbujemy go złapać na jednego Ultra Ball, jak się nie uda, to idę. Udało się bardzo dobrze. Im więcej Pokémon, tym lepiej. Potion dostaliśmy. No i walka z kolejnym trenerem. Nincada, no to tutaj. Czekam na jakiegoś tutaj, no był Kenta przed chwilą. Eee, był oczywiście też, była ta trenerka robaku, no same robaki tutaj na razie widzę. I Jask. Jeśli nie mylę, to jest y, Pokémon, który ma y, jeden H P, ale za to jest bardzo szybki, ma bardzo mocne ataki, jeśli się nie mylę. Także to może być taki dziwny Pokémon. Dobrze. Czy jest to jakiś P J? No to P J żeśmy przed tym złapali. Co nie zmienia faktu, że między... Oho, dostaliśmy do jakiegoś nowego miasta. O, tam jest ktoś, tam ktoś jest. Tu też ktoś jest. Kim jesteś? Dobra, jeszcze tam nie wchodzę. Tu są bagna, więc tu mogą być jeszcze więcej krokanków. Dużo ciekawych rzeczy. Czy tu jest coś? Kurde, ja nie wiem, jak się to miasto nazywa. Nie, no, bo mówię, tu, tu są osoby, które mogą... Team Steam, aha. W ogóle ja to zapomniałem całej tej fabuły, całej tej fabuły. Te drzwi są zamknięte, no to ale zobaczmy, co ktoś jest. O, Solana! Witaj, Edge. Byłam, czekałam tu na ciebie. I, i, znaczy, pamiętam naszą pier- pierwszą walkę i teraz z nią walczymy. I chcę zemsty, rewanżu, tak? No i gramy, z, walczymy z Solaną Turtwig. Okej, bardzo fajny Pokémon, no ale niestety na mojego Staraptora jest cztery razy super. Nidoran. Na Nidorana pójdzie potęga. Tam on też musi... O Jezu, co ja zrobiłem? Poison Tail, no spokojnie. Critical. Banner B. Ba Przepraszam, to nie jest chyba Banner B. Nie, to jest Banner O. Uwaga. Sword Dance. Sword Dance. Fuck. Revenge.
Jezus. Jest, dobra. Nie. Nie! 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 Nie, o Boże, jak dobrze, że... Mm. Co jest? Co to miało być w ogóle? Zabił mi tego. Nie, no tak to, to, tak to nie będzie. No ale dobrze, co tu się dzieje dalej? Mm, no teraz idzie Croagunk. Croagunk będzie moim pierwszym Pokemonem. Czy tu jeszcze coś jest? O. Nic, coś tam ogląda w telewizji. Nie. Zobaczymy, czy tu jest coś. Tu są jakieś bagna. Diamond, o Boże. Dobra, Charizard. Ty wiesz, co ty masz robić. Brawo. Elekid. A, to jest ten typek z tym, on później będzie z Elekidem. Eevee. Na dwudziestym poziomie nie ewoluował go w ogóle. Tranquil, co to jest? Aha! Nie no, to Flame Tower tu hm. Niszczy wszystkich. No kurde. Wydaje mi się, że jak dojdziemy do kolejnego miasta, to już skończymy ten odcinek. Mi się wydaje, że będę musiał go skrócić trochę. Zobaczymy, zobaczymy. Jest level up. Nie, tam jest jeszcze jeden trener. Super Potion. Dobra, może jakoś mi się go uda tutaj. Tego już mi się chyba nie, raczej nie... No niestety. Ale tu już jest chyba ostatni trener. No nie, no co ja zrobiłem?
Wejdziesz go lutni Charizard, tak jest. Roselia. Flame Tower. Charizard jest moim, no prawie najmocniejszym Pokémonem. Chociaż na tym levelu on jest chyba najmocniejszy. Dobra, dobra. Co to jest? Dlaczego tu jest wszędzie Team Steam? Co się dzieje? Sheila. O nie! To miasto jest całe przejęte przez Team Steam. Palone drzewa, co tu się dzieje? To jest Ash! Ash! Jestem dumny. Jest, zamknęli profesora. Red tu też jest. No, dostaliśmy uniform, żeby się tam przekraść. Dobrze, ten Red z Redowi udało się. Ech, przyzwał Gyaradosa ten w pokoju. Tutaj walczy Le- Red. To jest niesamowite, co tu się dzieje. Ale w tym miejscu na razie skończymy. No tak, bo my tu nie możemy. My to sobie wejdziemy w kolejnym odcinku, ale na w tym odcinku już by było wszystko. Także mam nadzieję, że wam się podobało. No i do zoba. Cześć!